Ile pieniędzy trzeba zainwestować, żeby już nigdy nie chodzić do pracy? Celem inwestowania pieniędzy jest przede wszystkim zachowanie ich wartości. Inwestujemy po to, żeby zarobić na tyle dużo na przestrzeni roku, żeby wygrywać z inflacją. Ale warto przy tym pamiętać, że inwestowanie może nam również dać niezależność finansową. Przy odpowiednio dużej inwestycji możemy zarabiać sto, dwieście, tysiąc, pięć tysięcy złotych półpasywnie miesięcznie. Półpasywnie, ponieważ musimy doglądać tej inwestycji i na bieżąco dokupować kolejne aktywa. No i tutaj oczywiście im wcześniej zaczniemy, tym lepiej. Dlatego ja sam, mając już osiemnaste urodziny w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no to już w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego zacząłem inwestowanie. W tym filmie powiemy sobie, ile kapitału trzeba zainwestować i w jakie aktywa, żeby nasze zyski roczne po przeliczeniu do miesięcy dawały określone zwroty. Na przykład, ile musisz włożyć w obligacje skarbowe, aby zyskiwać pięćset złotych miesięcznie, czyli sześć tysięcy rocznie. Pamiętajcie, że wszystko to, co mówię w tym filmie, to nie jest żadna porada inwestycyjna. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, to są tylko i wyłącznie moje własne opinie, moje przemyślenia i to wy decydujecie, na co wydajecie swoje pieniądze, w jaki sposób je inwestujecie. Zanim przejdę do takich konkretnych rozwiązań, to nakreślę nieco filozofię, jaka stoi za inwestowaniem. Po co to w ogóle robimy? Sądzę, że świadomość w ogóle, dlaczego powinienem coś robić, jest kluczowa. Bo jeśli nie wiesz, po co to robisz, to nigdy ci się to nie uda, a już na pewno nie uda się to tak bardzo, jakby mogło. Dla wielu osób i dla mnie też perspektywa pracowania do końca życia, czy to na etacie, czy też przy własnej firmie, raczej nie jest czymś zachwycającym. Wiele osób chciałoby się wyrwać z tego systemu, jak to wszyscy mówią, w którym zarabiamy po to, żeby wydać, a potem powtórzyć to i tak przez kolejne pięćdziesiąt lat. Taki dochód z inwestycji może wykluczyć u nas obowiązek chodzenia do pracy, aby mieć za co żyć. Zanim jeszcze pójdziemy dalej, te filmy oglądacie zupełnie za free. Nic od was nie wymagam i myślę, że dobrą umową będzie, jeśli w zamian za te darmowe materiały zostawisz tu darmową łapkę, darmowego suba czy darmowy komentarz. Dziękuję. Jedziemy dalej. Na godziwą emeryturę z zusu raczej nie ma co liczyć. Na dzień dzisiejszy stopa zastąpienia wynosi około trzydzieści procent. Prostszym językiem, jeśli zarabiasz dziesięć koła na rękę, to możesz liczyć na jakieś trzy tysiące emerytury. A predykcje i analizy mówią wyraźnie, że ta stopa zastąpienia będzie tylko i wyłącznie maleć na przestrzeni czasu. Rodzi się coraz mniej osób, które potencjalnie będą płacić za emerytury. I w każdym takim piramidopodobnym systemie zysk uczestników jest ściśle zależny od napływu nowych inwestorów, a ten napływ jest coraz mniejszy. Dlatego na przykład składki są coraz wyższe, no bo jakoś trzeba ratować tego Titanica. To jest trochę tak, jakbyśmy wkładali pieniądze do skarpety, Ale ta skarpeta jest dziurawa. Jedyne, co możemy zrobić, to tak naprawdę pogodzić się z tym faktem i zacząć działać na własną rękę, mając świadomość, że ani mi, ani tobie nic się za darmo nie należy, ani też nie możemy liczyć na to, że ktoś nam coś da. To, na co my sobie sami zapracujemy, to też będziemy mieli w przyszłości. A więc co ja, czy ty możemy zrobić, żeby zacząć generować takie pasywne zyski i stawać się coraz bardziej niezależnymi finansowo osobami? I tutaj w ogóle warto rozgraniczyć dwa sformułowania, bo często są stosowane wymiennie, a nie znaczą tego samego. Wolność finansowa i niezależność finansowa. Wolność finansowa to jest taki stan, w którym możesz kupić wszystko, co tylko chcesz. Możesz mieszkać, gdzie tylko chcesz i generalnie stać cię prawie na wszystko. A niezależność finansowa to trochę inna sytuacja. Taka, w której nie stać cię na każdą zachciankę, ale możesz na przykład z dnia na dzień pojechać na półroczne wakacje, czy rzucić pracę i nie martwić się o pieniądze. Niezależność da się osiągnąć, łącząc pracę etatową z inwestycjami, ale taka wolność finansowa wymaga raczej bardzo dochodowego biznesu połączonego z inwestycjami. I zakładam, że ani ja, ani ty nie zarabiamy dziesiątek milionów miesięcznie, tylko raczej kilka, kilkanaście, w porywach kilkadziesiąt tysięcy złotych miesięcznie. Przygotowałem dla Was taką tabelkę, która jest takim, powiedzmy, bardzo prostym kalkulatorem, który pokazuje, ile i w jakie aktywo trzeba by zainwestować, aby miesięcznie generować określone kwoty. Wśród takich inwestycji, które generują stały dochód, znajdziemy konto oszczędnościowe, lokaty bankowe, obligacje, spółki i E T F-y dywidendowe oraz nieruchomości. Jeśli chcecie zakupić akcje albo E T F-y z prowizją w jedynej słusznej cenie, czyli za darmo, to zrobicie to na X T B. X T B to jest polski broker, który jest partnerem tego kanału. Kupicie tu akcje i E T F-y bez prowizji do stu tysięcy euro obrotu miesięcznie. Kliknijcie pierwszy link w opisie, za jego pomocą założycie konto, a jeśli nie do końca wiesz, co trzeba poklikać, żeby kupić akcje czy E T F-y, to zapraszam Cię do tego filmu. Tutaj się gdzieś pojawia, to jest dokładny poradnik po platformie X T B. Wracamy do tematu. Na pierwszy ogień bierzemy konta oszczędnościowe. Znalazłem taki ranking porównujący rozmaite konta oszczędnościowe, jakie możemy założyć. I tutaj trzeba mieć na uwadze kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, nie do końca możemy się sugerować tymi procentami, bo są to procenty pod warunkiem, że i coś tam, coś tam. To oprocentowanie też w dodatku cały czas się zmienia. Kolejna sprawa to, że jedne konta są na trzy miesiące, inne na sto pięćdziesiąt dwa dni, jeszcze inne bezterminowo, a jeszcze inne znajdą się na przykład na rok. Roczna stopa wynosi tutaj jakiś procent, ale co trzy miesiące musisz taką lokatę zakładać od nowa. I nie ma gwarancji, że za trzy miesiące oferta wciąż będzie taka sama. Innymi słowy, mamy niby stopę roczną siedem procent. I jak teraz założymy, no to jest liczone według tej stopy. Ale czy po trzech miesiącach, jak nam się skończy takie konto oszczędnościowe, czy dalej będzie siedem procent?
Tego nie wiemy. Należy również pamiętać, że każdorazowe zakończenie takiego konta wiąże się z naliczeniem odsetek i zapłaceniem podatku. No i pomijając te wszystkie kryteria kuszące klienta, czyli na przykład tylko dla nowych klientów, albo kwota do dwudziestu tysięcy, albo kwota do trzech tysięcy, możemy się tak realnie spodziewać między cztery a cztery i pół procent w skali roku. I mam tutaj taką tabelkę. Ona nam mówi, ile musielibyśmy zainwestować na przykład w konto oszczędnościowe, żeby zarabiać, no przykładowo wpiszemy sobie sto złotych miesięcznie. Więc żebyśmy mogli miesięcznie po podatkach zarabiać sobie stówkę, no to musielibyśmy zainwestować jak około trzydzieści siedem tysięcy przy założeniu, że konto oszczędnościowe daje nam cztery procent. I ta stówka jest oczywiście już po podatkach, tak? Bo przed podatkiem będziemy mieli rocznie tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden, po podatku tysiąc dwieście, na rękę zostanie nam stówka. Oczywiście w każdym banku oferta może być trochę inna. I to jest kolejny problem z kontem oszczędnościowym, że gdybyśmy chcieli zawsze mieć te najkorzystniejsze oferty, to się okazuje, że tak naprawdę <laughs> musielibyśmy co chwilę mieć konto w innym banku. Trzeba też pamiętać, że mamy limity wpłat, na przykład kwotę do dwudziestu tysięcy, kwotę do stu, kwotę do dwustu, na przykład kwotę od, czyli możemy sobie wpłacić ile chcemy, ale to też trzeba mieć na uwadze, bo na przykład my sobie wyliczymy z kalkulatora, że żeby zarabiać, no dajmy na to tysiąc złotych miesięcznie, to my potrzebujemy na konto oszczędnościowe wrzucić trzysta siedemdziesiąt tysięcy. No ale taki procent na przykład będzie obowiązywał do kwoty dwustu tysięcy, więc nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć, bo wszystko co powyżej dwustu tysięcy może być już inaczej oprocentowane. To też trzeba mieć na uwadze. Więc w przypadku takiego konta oszczędnościowego, no to o takich kwotach mówimy. Ja Wam na dole załączę link do tego Excela, tak żebyście sobie mogli tam poklikać, wpisać jakieś własne kwoty i orientacyjnie zobaczyć, o jakich kwotach mowa. Przechodzimy do kolejnego elementu na naszej liście, jakim są lokaty bankowe. I tutaj znowu mamy no, kilka rzeczy, o których koniecznie wręcz trzeba powiedzieć. Musimy znowu zwrócić uwagę na limit wpłacanych kwot, bo taki limit niemal w każdym banku obowiązuje. Kolejna sprawa, to musimy wiedzieć, że znowu każde zakończenie lokaty wiąże się z płaceniem podatku. Ta kwestia będzie bardzo ważna, kiedy będziemy na przykład mówić o obligacjach, bo tutaj różnice będą ogromne. Wiele z tych ofert to również oferty promocyjne, czyli takie dostępne tylko dla nowych klientów albo tylko dla nowo wpłaconych środków, które mają kusić klienta, żeby deponował w banku coraz więcej. No i oprocentowanie też może się zmienić, bo znów mamy lokatę na przykład na trzy miesiące, no i nie wiemy, czy po trzech miesiącach znowu będziemy mieli dostępne takie oprocentowanie. Może być trochę mniej, może być trochę więcej i to samo co z kontem oszczędnościowym. Jeśli chcielibyśmy korzystać z tych najlepszych ofert, to pozostaje nam posiadać konto w każdym możliwym banku i migrować środkami z jednego do drugiego, co rodzi spore komplikacje. No i teraz, gdybyśmy chcieli naszą przykładową stówkę miesięcznie zarabiać, e, zakładając, że lokata daje nam około pięć procent, no to żeby dostać stówkę na rękę, to musielibyśmy zainwestować niespełna trzydzieści tysięcy złotych w taką lokatę. Przewaga lokat jest taka, że na ogół ich procent jest nieco wyższy niż konto oszczędnościowe. Minusem jest to, że mamy środki zamrożone. Kolejne na naszej liście są obligacje skarbowe. Stare, dobre obligacje skarbowe. Dla wszystkich osób, które nie wiedzą, co to jest, albo nie wiedzą, jak to działa, jak to kupić, warto, nie warto, nie będę tutaj zabierał Wam czasu, tylko odsyłam Was do tego filmu, gdzieś się tutaj pojawia. To jest taki kompletny poradnik, który nagrałem jakiś czas temu właśnie o obligacjach. Jak kupić, co to jest, jak działa, co jest w ofercie i tak dalej. Żeby nie być gołosłownym, to nawet sobie zajrzymy na stronę obligacji skarbowych, żebym mógł Wam pokazać, o co chodzi. W przypadku obligacji T O S, co by się nie działo, mamy przez trzy lata stały procent pięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Co bardzo ważne, nasze odsetki są kapitalizowane co roku. Oznacza to, że każdego jednego roku są one doliczane do kwoty inwestycji i podatek płacimy dopiero na koniec. Nie tak jak w przypadku na przykład lokaty czy konta oszczędnościowego, że kończy nam się lokata, uzbieraliśmy odsetki i od razu płacimy podatek. Nie. Tutaj one się kapitalizują, ale nie płacimy od tego podatku, co sprawia, że te dodatkowe dziewiętnaście procent zysku pracuje w kolejnym roku i w kolejnym roku i płacimy ten podatek dopiero na sam koniec po trzech latach. Co sprawia, że ta kwota wynikowa jest wyższa, bo te dodatkowe dziewiętnaście procent, którego nie oddaliśmy do skarbówki, pracowało przez dwa kolejne lata. Mam nadzieję, że jasno to wytłumaczyłem. Drugą opcją, która również pod kątem takiego pasywnego dochodu ma sens, to obligacje czteroletnie C O I. Te obligacje są indeksowane inflacją. W pierwszym roku dostajecie sześć przecinek trzydzieści procent, choćby nie wiem co, ale każdy następny to jest marża półtora procent plus inflacja. I, co jest bardzo ważne, tutaj mamy wypłatę odsetek co roku. Innymi słowy, inwestujesz tysiąc złotych, po całym roku sześćdziesiąt trzy złote jest od razu wypłacane z tych obligacji, musisz zapłacić od tego podatek, a ten tysiąc złotych pracuje w kolejnym roku i tak przez cztery lata. Nie ma tutaj kapitalizacji odsetek, czyli one nie są doliczane. Czyli z tego tysiąca nie doliczamy tych sześćdziesięciu trzech złotych, tylko te sześćdziesiąt trzy złote zysku wypłacamy, płacimy od nich podatek, czyli zostanie nam coś koło pięćdziesięciu I te tysiąc złotych pracuje w kolejnym i w kolejnym i w kolejnym roku. I tutaj, żeby nie komplikować sobie życia, postanowiłem, że lepszą opcją będą obligacje T O S, które dają nam pięć przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent. Przy obligacjach T O S musielibyśmy tak naprawdę, y, popatrzeć dopiero na ten wynik po trzech latach, no bo po pierwszym roku nie płacimy podatku. Natomiast, y, tutaj w tabelce napisałem to tak, jakbyśmy ten podatek płacili. No, on będzie po-, zapłacony dopiero na koniec, ale żeby móc to jakoś porównać dla jednego roku, a nie dla trzech lat, to napisałem to tak, jakbyśmy ten podatek płacili od razu po roku. I tutaj orientacyjnie kwota, jaką trzeba zainwestować, to około dwudziestu pięciu tysięcy. Ale pamiętajmy o tym, że mamy tą kapitalizację odsetek, więc po trzech latach, jak sobie policzymy nasze zyski i z tego zysku złożonego po trzech latach odejmiemy, e, podatek, to okaże się, że ta kwota inwestycji będzie troszeczkę mniejsza. Pewnie coś koło dwudziestu trzech tysięcy, tak na oko licząc. Ale chodzi o to, że jest to wyraźnie mniej niż w przypadku lokaty czy konta oszczędnościowego. Jakie są plusy? Łatwość, powiedzmy, wyboru, bo obligacje skarbowe są tylko jedne, w sensie jednego mamy emitenta, czyli nie musimy mieć piętnastu kont bankowych, żeby zawsze mieć dostęp do najlepszej oferty. Kolejną przewagą obligacji jest oczywiście większy procent. No i kolejną moją propozycją, która uważam jest w przypadku dochodu pasywnego chyba najlepszym rozwiązaniem, to portfel dywidendowy. Portfel dywidendowy to też taka seria na tym kanale. Stworzyłem portfel składający się z trzech E T F-ów oraz dziewięciu polskich spółek. Strategię, rozkład spółki i tak dalej tłumaczyłem w tym filmie. Warto go nadrobić. Nasz portfel powinien generować od cztery przecinek dziewięć do sześć przecinek cztery procent rocznie, jeśli się nie mylę. Wyświetla Wam się tutaj grafika. I mówimy tutaj o samej dywidendzie. Plusem tego portfela jest to, że oprócz wypłacania dywidendy w długim terminie powinien rosnąć na wartości. Do czego zmierzam? Obligacje, co by się nie działo, zawsze są warte sto złotych i nie urosną do stu pięciu. Dzisiaj możesz zainwestować tysiąc złotych w taki portfel i dostać te sześć procent dywidendy, ale za dziesięć lat na przykład sama wartość portfela może być o pięćdziesiąt procent większa. Więc nawet jeśli nie reinwestujesz dywidendy, to i tak procent liczymy wtedy od tysiąca pięciuset złotych. Czyli twoja realna stopa zwrotu to już nie jest sześć procent, tylko o połowę więcej. No bo zainwestowałeś tysiąc, a masz naliczane od tysiąca pięciuset. Czyli tak naprawdę nie masz sześciu procent, tylko dziewięć procent dla twojej kwoty inwestycji. I ten wzrost wartości plus ewentualna reinwestycja dywidendy to są rzeczy, które dają portfelowi dywidendowemu sporą przewagę, ale znowu obarczają go ryzykiem. Bo to nie jest tak, że rynek tylko rośnie. Rynek na ogół rośnie, ale po drodze są wzrosty, są spadki i nadejdzie taki czas, kiedy będziemy ten portfel widzieć na minusie.
Niemniej jednak w perspektywie dziesięciu do dwudziestu lat rynki zyskują na wartości, a dywersyfikacja, czyli rozproszenie tego portfela, sprawia, że generalnie możemy spać spokojnie. Ostatnia rzecz do omówienia w tym filmie to nieruchomości. No i nieruchomości to jest temat rzeka. Ciężko tu nawet oszacować jakiś potencjalny procent. I myślę, że celem inwestowania w nieruchomości nie jest sam ten procent z wynajmów, tylko raczej wzrost wartości. No ale załóżmy, czynników sprawiających, że odpowiedź brzmi to zależy, jest co niemiara. Na przykład lokalizacja, czy to jest mała mieścina, czy to jest centrum miasta, czy to jest jakaś paskudna okolica, czy piękny krajobraz. Przeznaczenie, czy to jest parking, garaż, mieszkanie, willa, hotel, najem krótko czy długoterminowy. Do tego wszystkiego dochodzi nam jeszcze, no właśnie, wzrost wartości mieszkania czy nieruchomości. A kolejna sprawa, no to podatki, bo zależnie od tego, ile zarabiasz z wynajmu, tyle płacisz podatku. Powyżej stu tysięcy to już nie jest osiem i pół procent, tylko dwanaście i pół procent. Oczywiście można to omijać, zakładając kolejne, kolejne spółki, ale to rodzi dodatkowe komplikacje. Mowa oczywiście o wynajmie długoterminowym. Zakładając taki przypadek, w którym na przykład wynajmujemy kawalerkę w dużym mieście, można powiedzmy średnio liczyć na jakieś pięć do siedmiu procent rocznie z tych wynajmów. W moim mieście, gdzie mieszka trzydzieści tysięcy osób, mieszkania są relatywnie tanie. I tutaj ten procent może nawet sięgać dziesięciu. Ale są miasta, gdzie ceny szybują w kosmos. I chociaż kwotowo wynajem wydaje się drogi, to zwrot z inwestycji to będzie na przykład pięć procent. Kolejna sprawa to jest próg wejścia, no bo minimalny kapitał, który musisz mieć, to przynajmniej kilkaset tysięcy złotych, jak nie więcej. Myślę, że każdy z Was mniej więcej wie, jakich zwrotów można się spodziewać w Waszej okolicy, czy tam w miejscu, w którym potencjalnie moglibyście w jakąś nieruchomość inwestować. Jest tak dużo zmiennych, wiesz, obligacje kosztują tyle i tyle, dają taki, taki procent, koniec. W przypadku nieruchomości jest tyle różnych czynników, które sprawiają, że odpowiedź brzmi to zależy. I teraz tak, po co w ogóle powstał ten film? Celem jest przede wszystkim pokazanie, że praca nie musi i nie powinna być jedynym źródłem dochodu. Inwestycje nie tylko zarabiają, kiedy śpisz czy jesz obiad, ale przede wszystkim będą zarabiały, jak zachorujesz czy doznasz jakiejś kontuzji. Nie pójdziesz wtedy do pracy, a jednak inwestycje zarabiają. To może być moim czy twoim pracownikiem. I to takim pracownikiem, którego nigdzie nie znajdziesz, bo ten pracuje dwadzieścia cztery na siedem, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. To jest nie tylko zabezpieczenie, ale również ułatwienie sobie życia. Mam nadzieję, że ten materiał dał Wam do myślenia. Po obejrzeniu takiego materiału dojdziecie do pewnych przemyśleń i podejmiecie jakieś decyzje, żeby chociaż w cokolwiek inwestować. Zaledwie dziesięć procent Polaków w cokolwiek inwestuje swoje pieniądze.
I to jest bardzo mały procent. Sam na sobie poznałem, jak dobrą rzeczą są inwestycje, jak bardzo mogą Ci pomóc w realizowaniu no chociażby jakichś celów finansowych, czy zabezpieczaniu swojej przyszłości. Tak jak mówiłem, nie możemy liczyć na to, że ktoś nam coś da, czy nam coś spadnie z nieba. To, co sobie sami wypracujemy, to to też będziemy mieć w przyszłości. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.